Witam, nazywam się Kozłowski, ujawniam masonerię i grupę przestępczą i uczę głagolicy na swoim kanale Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan, ale też promuję jakby zdrową żywność, naturalne jakieś po prostu żywność. No i też pokazuję swoje miejsce mocy, czyli działkę. I tutaj stworzyłem sobie po prostu, też chcę wam pokazać, że mam jakoś, że ta siła do ujawniania masonerii, do, do, to nie jest takie coś po prostu, że, że tak, bo tak, tylko że to jest właśnie moje przestrzeganie prawa Stwórcy, życie zgodne z naturą i też właśnie e, niestosowanie chemii, e, no i życie takie naturalne po prostu. No ja, e, ja nie jem mięsa, nie jem na biało, e, staram się kupować rzeczy od rolników, e, <clears throat> skleparza, no wiadomo, że część nie jest, znaczy mam tam swoich po prostu ludzi, którzy, którzy sprawdzeni i to jedzenie mi pasuje. <clears throat> To jest raz. No i też walczę o to, żeby, żeby po prostu coś mi urosło bez chemii całkowicie, bo tutaj nie, nie stosuję w ogóle chemii na działce. I, i wam pokażę, że tak z plonami to dużo kupiłem na przykład nasion, chyba za dwieście złotych i dużo z tego nie wyszło po prostu. No przeanalizowałem też, są też błędy techniczne, bo w tamtym roku mi dużo ślimaki zeżarły i, i po prostu podniosłem grządki, wykorzystałem taką ziemię, że, że, że tutaj na działce, na działkach kobieta wyrzucała, wyrzucała, znaczy było coś takiego, że robiła chyba chodnik, czy coś takie, taką działkę bardziej rekreacyjną i tam robiła właśnie jakieś, wykładała kamienie, znaczy te, <clears throat> jak to się nazywa, no robiła takie chodniczki i, i ziemia, która, którą wyciągała właśnie, to była do oddania, tylko że to była taka ziemia, która nie dawała się do, znaczy która nie była uprawiana wcześniej, czyli taki, taki już ogór trochę zrobiony i, i po prostu jeszcze nie spulchniłem tej, znaczy nie, nie zrobiłem, e, e, jak to się nazywa, no kurde, e, nie przekopałem tej ziemi w zimie i, <clears throat> Tak jak się powinno robić. No i też efektów dużych nie mam właśnie ten, no straciłem te nasiona i ten, znaczy ja oczywiście nie uważam tak, bo, bo coś mi się tam <clears throat> zawsze wyjdzie i to, to będzie mocniejsze energetycznie, ale ogólnie ja tak nie patrzę, że coś tracę, no bo ludzie na przykład piją alkohol, palą papierosy i wydają na używki wiele pieniędzy, no to jak ja straciłem na przykład dwieście czy trzysta złotych i coś mi tam jeszcze wyjdzie z tego, to, to po prostu tak jakby zdrową żywność mam za trzysta złotych, więc, więc to ja nie patrzę w kategoriach, że stracę. No chcę wam tylko też pokazać swoje jakieś te. I teraz jeszcze chcę ratować właśnie. <clears throat> I tutaj nakupiłem jeszcze sadzonek. Tu mam taką mini szklarnię, to jest taka z folii, zrobiłem. I po prostu i tutaj, tutaj mam jakieś sadzonki właśnie przygotowane. Wczoraj kupiłem sadzonek za siedemdziesiąt złotych. Wcześniejsze mam już sadzonki też. Ale właśnie to i tutaj po tej stronie to są sadzonki nowe. Kupiłem za pięćdziesiąt złotych, za pięćdziesiąt złotych wydałem, no ale ja mam takie ceny, że naprawdę się opłaca. Tu jest mnóstwo, dużo dostaję gratisów. I właśnie pokażę wam, że będę przygotowywał teraz grządki. I co robię właśnie? O, teraz będę przygotowywał grządki. Tutaj musiałem wykopać, bo, bo miałem rzodkiewkę, ale przerośniętą, która nie poszła w korzeń, tylko poszła w kwiat. Znaczy, no po prostu to będą z tego nasiona. To, to ja ją, część to przełożyłem po prostu w inne miejsce. I tam, i teraz właśnie wykopałem tą ziemię, którą mówiłem, że miałem właśnie taką, którą brałem darmową, bo chciałem zrobić takie podwyższenie, żeby, <clears throat> żeby mi <clears throat> ślimaki nie atakowały, bo w tamtym roku dużo mi właśnie żarło. <clears throat> I, i zrobiłem po prostu teraz, że wyciągłem tyle właśnie i w innych grządkach też tak będę robił. No tutaj jeszcze szansa jest, że mi coś wyrośnie, więc to zostawiłem. <clears throat> I tą ziemię wrzucam, y, robię tu, usypuję kop, y, kopiec. No bo już y, tamci ludzie już nie mają <coughs> tej ziemi. Y, już pozbyli się tego wszystkiego. No i, i będę właśnie brał z tych grządek, jeszcze podsypywał, żeby kopiec był większy.
A, a ziemię będę brał już z kompostu. Tu mam, tu mam kompost świeży, czyli wiadomo, że dopiero się robi, a tam mam już kompost wieloletni, więc taki przydatny. Więc, więc te sadzonki teraz będę wkładał właśnie w tą ziemię. O, tutaj właśnie, popatrzcie się, tu jest rzodkiewka, która mi nie wyrosła, bo po prostu no poszła tylko w górę i, i tutaj nie wiem gdzie zauważyłem, że już się robią takie nasionka, bo, bo nie wiem, czy wiecie, że właśnie jak się zostawi na przykład y, i nie zbierze się y, na przykład rzodkiewki, y, bo to jest rzodkiewka biała, y, to, to normalnie można zostawić, rolnicy zostawiają nieraz y, na, na rok y, i tak tu później będą właśnie takie nasionka i, i tak się pozyskuje nasiona, czyli takie rozmnażanie jakby. Więc tutaj, więc tutaj będą nasiona, znaczy cały czas, o widzicie, to są chyba nasiona. I żeby zrozumieć po prostu, ja to też traktuję nie jako stratę, tylko cały czas jako naukę, bo, bo chcę w końcu, w końcu tutaj po prostu, tu są niekorzystne warunki i chcę po prostu zrobić, żeby, żeby później co roku mieć naprawdę duży procent zbiorów. <clears throat> No i też można zaobserwować, co na przykład rośnie, czy nie. I, i tutaj mi się wydaje, że tu jest właśnie ewidentne, że ta ziemia, że zrobiłem błąd, że tu był błąd, że, że ona była jakby <clears throat> no, że nie zrobiłem przekopania w zimie, przed zimą i bo powinno się przekopać i, i, i taką zostawić ziemię, no to się nazywa, no glebozrywarką się na przykład robi pola, tym, to się nazywa, nie wiem jak to się fachowo nazywa, no po prostu kopie się ziemię i wywraca się po prostu i tak zostawia się, a później ona się ma jakoś właśnie tak, żeby była, no żeby mo mo mogły później warzywa dobrze rosnąć w tej ziemi. I tutaj wygląda na to, że ona jakby się nie mogła przebić, o, że to było takie, no nie była roz, rozdrobniona i, i ten, i, i taka twarda i po prostu dlatego nie mogło się przebić. I popatrzcie się, i to też by, e, no to też mi takie jakieś fasolkowe rzeczy, jakieś takie rzeczy, które idą w górę, no to wychodzą, a właśnie takie rzeczy nie wychodzą, jak Jak rzodkiewka, czy inne rzeczy. Czy marchewka, czy... No miałem prawie z każdego rodzaju, więc no wyszła mi na przykład cukinia z nasion, ale cukinię zjadły mi ślimaki wszystko. Więc, więc tutaj, tutaj będę właśnie robił te sadzonki i teraz zainwestuję właśnie jeszcze jeden rzut, że kilka właśnie rzutów takich zrobię, że, że będę sadzonki robił. I, i co jeszcze zrobię na ślimaki, to zaraz powiem. A tutaj jeszcze wam chciałem po pokazać, że mam taki bób, no, który ma chyba już dziesięć lat. No i on mi się jakoś położył. Będę próbował go podpierać jeszcze, ale tu widać, że nie wiem, czy to jest mszyca, czy coś. Coś mi atakuje te, ten bób. O, tutaj widzicie ewentualnie ewidentne robaki. No i też tu jest, że miałem zrobić żywej wody wrotycz i yy, miałem zrobić taki wywar z wrotyczu, yy, żywej wody, yy, yy, pokrzywy, cebuli i czosnku. Tylko zrobiłem na razie wywar z, z wrotyczu i, i, z, i z pokrzywy, tylko nie pryskałem tego. Ale to wszystko będzie pryskane, no to też, no muszę teraz wszystko nadrabiać. Co uratuję, to może uratuję. Tutaj widzę, widać, że no, mam trochę żartych rzeczy, ale <coughs> przepraszam, ale e, jakby widzicie, jest szansa coś jeszcze uratować. No to mówię, chociaż jednego bobu bym się cieszył. I też będę wiedział, jak na przyszły raz robić. I już oczywiście tego bobu dziesięcioletniego już mi się skończył, więc już nie będzie na przyszły rok. Więc teraz już jak będę kupował, to albo od rolników bób, albo po prostu jakieś tam nasiona w sklepie, i, ale będę wiedział właśnie, jak to od podstaw robić, więc to też wam pokażę, pokazuję, jaka jest u mnie determinacja, żeby coś, coś po prostu ekologicznego sobie zrobić, że no nieważne są, bo to ja traktuję, że jak stracę tam, ile ja na, na te rzeczy tracę, no na same jakieś właśnie nasiona, na, na te o, drzewka też posadziłem różne, znaczy te krzewy, drzewka, dwa drzewa i to nie wiadomo, czy mi to, ja nie patrzę, no to mogłem wydać już z pięćset nawet, może więcej zło, złotych, ale to moja mama na przykład wydaje sześćset złotych spokojnie miesięcznie na papierosy, więc no to ludzie tyle wydają na, na ten, więc no to nie jest rzucone w błoto. No, na kwiaty dużo wydałem też, a nie wszystkie mi tam wyszły, ale to wszystko, mówię, to są już stare na przykład porzeczki, to będzie coś z tego. No mówię, zobaczymy, ja wam pokazuję po prostu, to jest moje miejsce mocy, tu są rąby specjalnie, tu wszystko, no niby z jednej strony wszystko naprawdę maksymalnie rośnie, tyle że no problemy na razie z warzywami, ale myślę, że to są techniczne, że właśnie była zła ziemia i zobaczymy. No ale popatrzcie się, roślinka pięknie urosła. E, tutaj jest jakieś, nie wiem co to jest, tak szczerze mówiąc. No i tam jakaś fasolka i na, nawet coś tu będzie. Tu nie wiem dlaczego szczypiorek mi, znaczy ten cebula i czosnek mi się tak położyła. E, więc poczekajcie, tu coś było. Nie wiem, znikło. Czekajcie, nie widzę. O, tutaj widzicie? Coś jest, no to wiesz, wiecie, cieszę się, że cokolwiek jest. E, więc mówię, no to jest wszystko doświadczenie. Zapraszam Was po prostu, żebyście robili, jeśli macie takie jakieś kawałki ziemi, żebyście robili, no i chodzili boso po działce, uziemiali się i naprawdę robili sobie takie miejsca mocy. Zapraszam <clears throat> do pobrania takich rąbów. Wszyscy <laughs> moi znajomi mówią, którzy sobie zrobili takie rąby, że w tym roku im całkiem inaczej rośnie. No i mi naprawdę też ślimaki tak dużo nie żreją w tym roku. To też jest fakt. Tylko mówię, tutaj zrobiłem błąd ewidentnie z, tą, z tym piachem, ale też wszystko, żeby zrobić, yy, zrobić po prostu wszystko, żeby się uczyć też na bieżąco i na błędach. No. Mówię, nawet strata sześćset złotych yy, to nie jest, ludzie przypalają tyle, a ja nie uważam to za stratę, tylko po prostu na naukę. Płacę za lekcję. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.